Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Wyjaśnię wam, bo to widzicie w czwartek. Nagrywam to we wtorek, bo w czwartek chcę jeszcze zrobić pozdro z Warszawy. Pojadę do Warszawy. Więc dobra. Bibi już, słuchajcie, jest w grze, no to robimy polowanie. Robię tak. Dwie skrzynki na jeden mecz. To dobra, to teraz musimy dwie. 50 monet, punkty mocy do Colta, do Bo aż 5 punktów i 3 klejnoty. Jeszcze jedna skrzyneczka. 24 monety, punkty do Franka i do Rico 8 punktów, więc jest naprawdę super. Teraz biorę właśnie Colta. Colta i słuchajcie, gramy. Ogólnie Bibi jest postacią epicką. Epicką. To jest epicka postać, która, znaczy, okej, która po prostu bije pałką. I ta pałka zadaje duży damage i rzuca taką kulą jakby. Więc dobra, no to muszę otworzyć znowu dwie skrzynki. 14 monet do El Primo 5 punktów i do Bulla 7. Albo dobra, wszystkie teraz otworzymy. 18 monet, El Primo, Jean i dwa event tickety. Nita. I znowu ludzie, teraz muszę otworzyć. 16 monet, do El Primo 5 punktów, do Mortisa 6. O, Borys, to ludzie mu napiszę, że nagrywam. Dobra. Elo, Borys. Dobra, to otwieramy. Nic już nie będzie, wiem. 200 token doublerów. Co to ludzie jest? Ale dobra, to już nic nie będzie. No, polowanie się nie udało. Ja to już ludzie czuję, no niestety polowanie się w ogóle nie udało. Aj kurde, miałem już taką nadzieję. No ludzie, niestety się nie udało.
Teraz wezmę El Primo. El Primo wezmę, ludzie. No i pogram na różnych trybach. Nie wiem, o której to wrzucę. Borys też nagrywa. No więc właśnie, ludzie, mam Broka do ulepszenia. I już nic. No słuchajcie, na Bibi już mam nie wiem ile szans. Ale chyba jakieś mało mam. No na razie jej nie wydropiłem. A szkoda, ale mam już 17 klejnotów. No i co, ludzie? Znaczy, jeżeli będziecie chcieli, no to nagram jeszcze taki odcinek, gdzie będę miał jakieś dwie skrzyneczki. No i ludzie, no nie wiem, no miałem nadzieję, że mi Bibi wydropi, ale ludzie, nie trzeba być takim chciwym. Ale dobra, tu już nie będę gadał o, kurde, jakiś nie do rzeczy, nie będę gadał nie do rzeczy. Haha, o kurde. Ty robot mi Power Cubesa zabrał. O ty. I jeszcze Bull zabił Borysa. W ogóle nagram pozdro z Warszawy. Dobra, jeszcze jakieś zdjęcia wam przypnę. Bo to mam jeden dzień na znaczy, będę to musiał chyba montować w Warszawie, no bo naprawdę wracamy o 21 i po co mi tak ścina? Kurde. Ty, tego Bulla to ja bym zabił na hita. No po prostu. Do Borysa jeszcze się przystawia. Ten głupek. O kurde. No ja bym go prawie zabił. On był na hita. Aj, bo ja, ludzie, zawsze jakiś jestem, że nie wiadomo. O kurde. Nie wiem, Borys ma chyba jakieś lagi. No nie wiem, Borys. Czy ich atakować, to muszę... No niestety, ludzie. Borys ma chyba jakieś lagi.
Nie wiem, ten odcineczek tak na 10 minut. Ale ludzie, postaram się jeszcze jakiś taki malutki opening zrobić. No ale no, Bibi nie udało mi się trafić, no to po prostu mi się jej nie udało trafić. No i co tu więcej ja bym wam chciał powiedzieć? W sobotę nie wiem, czy będzie odcinek z Borysem, więc to jeszcze nie wiem. A ja tutaj zaczynam. O, zaczekajcie. No dobra, ulepszę już chyba tego Broka, bo jest dobry Brok. Nie wiem, co z Borysem się dzieje. Halo, Borys. Nie, ja się chyba odłączam, bo coś mu chyba net nie działa. Wyci. Nie no, ja sam, bo coś Borysowi nie działa. Ale mi się, słuchajcie, podoba ten update. I myślę, że Bibi mi się uda trafić. Do soboty jakieś skrzynki uzbieram. O, to może jutro nagram drugą część. Rano nagram drugą część, gdzie uzbieram jutro rano, gdzie uzbieram jakąś jedną skrzyneczkę i... Nie, dobra, nie, już tak nie. No i to jest autonamierzanie, ludzie. Kiedy myślisz, że trafisz w to, co chcesz. Autonamierzanie. I w skrzynkę ci wali zamiast wroga. Co on zrobił? O kurde, nie. O kurde. Ja byłem bardzo głupi. <laughs> No, bardzo. A i ludzie, ja bym wam powiedział. I ludzie, może dzisiaj jeszcze jakiś film nagram. Newsowy. Jakiś tam newsowy. A sobie zaczekajcie, sobie film. Czy nie ma filmu? Go. Chwila. Sobie taki film.
A dobra, nie. No właśnie. 4 dni temu był właśnie taki film, gdzie Colt chce te, no i ostatni klejnot. No i tu Dynamike go wysadza. No i ląduje w tym. No i spada. No i ten Colt spotyka tak Bula, tą Bibi i Crowa. No i to się tak kończy w ten sposób. No i to po prostu się tak kończy. Więc dobra, ja tu chyba nie mam już nic w tym filmie do... Naprawdę ucho mu wystaje. A i magia po prostu Brawl Stars. Dobra, ostatni meczyk. Ja bym się z wami naprawdę już żegnał. Miałem coś powiedzieć, ale teraz już nawet nie wiem. A, że to jest chyba ostatnia już walka w tym odcinku. Nie wiem, ludzie, jak ten odcinek u Borysa niby będzie. Ajajaj, kurde. No i zabili. Ja tu nie dam rady. W ogóle podobno właśnie w Warszawie w czwartek ma padać deszcz. Ale dobra, już ludzie, koniec. Mnie już tamten zdenerwował gość. Nie no, żartuję. Dobra, to trzymajcie się, no i cześć.